Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. I tylko w Nim, bo tylko Bóg i Pan nasz Jezus Chrystus jest. A Duch Święty, który od Ojca i Syna pochodzi, niech obdarzy was spokojem, który tylko w Jezusie Chrystusie znajdziemy. Bez Niego nie liczcie na pokój, tylko miecz i to obosieczny, szczególnie na niszczycieli wiary katolickiej i Kościoła Jezusa. No to zaczynamy po kolei. Pan Jezus powiedział do Piotra: Piotrze, miłujesz mnie? Tak, Panie, paś baranki moje. Na tobie, Piotrze, zbuduję mój Kościół. Powiedział mój Kościół, a nie jakiś ze świata ekumeniczny, judaistyczny, czy islamski, albo charyzmatyczny, protestancki na bazie Kalwina i Lutra. Wszystko, co pochodzi z Kościoła Chrystusa, nie pochodzi z tego świata, gdyż sam Duch Święty go kształtował. Dlatego Pan nasz Jezus Chrystus powiedział: nie miejcie nic wspólnego z tym światem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wdrążyli do Kościoła Chrystusa nową mszę, która pochodzi ze świata. Nie spisali ją apostołowie na mocy słów Chrystusa, tylko masoni, niszczyciele zasiadający w Watykanie. Kościół Chrystusa jest zbudowany na Duchu Świętym. Inne niby to kościoły odstępcze nie mają w sobie Ducha Świętego, ponieważ swoje kościoły budowali na człowieku i dla człowieka. Nawet pokazali Panu Bogu plecy, wielbiąc siebie nawzajem. Dlatego kapłani świętej tradycji są prześladowani przez Bergoglio i Sanhedryn episkopalny w Polsce. Tak samo jak w pierwszym wieku Sanhedryn prześladował uczniów Jezusa. To taka powtórka pewnych czasów. Sprawdzian wiary dla, dla nich dziś. Pytanie zachodzi, kim jest Bergoglio i episkopat zwany Sanhedrynem w Polsce? Jeśli walczy z tradycją zapisaną w Ewangelii, to walczy z samą Ewangelią, z Chrystusem i Jego Kościołem. A Jezus dopowie: ten lud czci mnie tylko wargami, ale sercem, czyli uczynkiem, postawą i świętymi obyczajami jest daleko ode mnie. Do Kościoła Chrystusowego wdrążają nowe ustawy kościelne, które nie są tradycją, tylko do zniszczenia tradycji. Kościół Chrystusa tylko wtedy jest prawdziwy, kiedy jest w nim zachowana Ewangelia i tradycja, która jest pielęgnowana i przekazywana innym pokoleniom.
Natomiast nowy, tworzony Kościół ekumeniczny, który pochodzi ze świata, od ludzi zwanymi Judaszami, nie ma nic wspólnego z Kościołem Chrystusa. To atrapa Antychrysta, jaskinia pełna hien i demonów, Judasza na Judaszu. Dlatego księża, którzy opierają się nowym ustawom kościelnym, które niszczą całą tradycję, o których mówiła Matka Boża w Osuchowej, że będą zmieniane pod siebie, mamy dziś jak na dłoni. Dlatego Bergoglio z całą wściekłością wraz z Sanhedrynem Polski postanowili zniszczyć strażników świętej tradycji, jak również jej naukę świętych papieży i doktorów Kościoła. Dlatego suspendują kapłanów za posłuszeństwo Chrystusowi, Ewangelii, świętej tradycji i za dochowanie wierności świętym kanonom Kościoła rzymskokatolickiego, apostolskiego, Chrystusowego. Dlatego strażnicy świętej mszy, który to kanon kształtował Duch Święty poprzez świętych papieży, są dziś w karach kościelnych tylko za to, że nie chcą brać udziału w nowo budowanym ekumenicznym niby to kościele pełnym odstępców, heretyków, dialogujących z diabłem i całym światem. A Jezus mówi, nie miejcie nic wspólnego z tym światem. I na mocy słów Chrystusa, kto powinien być w karach kościelnych? Na pewno nie kapłani świętej tradycji. Na mocy tych słów Chrystusa episkopat di Bergoglio jest wykluczony z kościoła. Dlatego papier toaletowy jest więcej wart niż wasze orzeczenia o suspendach. Dlatego na mocy słów świętego Pawła i pierwszego przykazania ci wierni Ewangelii świętej tradycji kapłani słuchają bardziej Boga niż ludzi, którzy okazali się najemnikami i wilkami w owczarni. Nasz Pan Jezus Chrystus dopowie: owce znają głos swojego pasterza, za owcem nie pójdą. Czyli na mocy tych słów nie muszą was słuchać, bo nie mówicie jak pasterze, tylko wilki. Polskie tłumaczenie kanonów jest tak napisane, przetłumaczone, żeby kapłani nie mogli się jak bronić, tylko chodzą w ślepym posłuszeństwie przed Sanhedrynem i swoim przełożonym wilkiem, jakimś tam biskupem. W seminariach nie uczy się łaciny, czyli języka Kościoła, a wszystkie kanony były dawniej spisywane w języku Kościoła.
czyli po łacinie. Dlatego profesorowie, kanoniści, kościelni, teolodzy zadbali o to, by taką obronę dla kapłanów niesłusznie suspendowanych przetłumaczyć i zachować na ten trudny czas, kiedy to hieny episkopalne będą chciały ich rozszarpać. Oto jeden z zapisów profesora kościelnego teologa. Suspendowany ogólnie ab officio a divinis lub ab ordinibus nie może godziwie udzielać sakramentów, sakramentaliów, jeśli wierni o to go nie poproszą. Zasuspendowany, jak wyżej przez wyrok stwierdzający lub skazujący, może udzielić tylko rozgrzeszenia zastosującemu w niebezpieczeństwie śmierci, jeśli o to poprosi, i innych sakramentów i sakramentaliów udzielić może, jeśli nie ma innych szafarzy. Wojciech Schmidt, Kary kościelne, profesor teologii moralnej w Kolegium Bobolanum w Lublinie, Kraków, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Tak więc wyrzucacie kapłanów świętej tradycji za ich miłość do mszy świętej tradycyjnej. Liczycie na to, że nie znamy prawa kanonicznego i że te suspensy będą na nas robić piorunujące wrażenie? Że nas zniechęcicie do tradycyjnych kapłanów suspensą? Że nam uniemożliwicie korzystania z mszy świętej i sakramentów w tradycyjnym rycie rzymskim, wyrzucając tę mszę gdzieś na peryferia, by ludzie nie mogli tam dojechać? Nie liczcie na to, ponieważ coraz mniej kapłanów tradycyjnych jest w Kościele i to przez was, bo żeście do tego doprowadzili, do zniszczenia właśnie tradycji świętej. Wy tam hieny w episkopacie, wyście to zrobili, więc my nie mamy kogo poprosić o tradycyjne msze święte, tradycyjne sakramenty i tradycyjną naukę. Dlatego prawo kanoniczne przewidziało taką okoliczność przed wami. Więc my, wierni, prosimy wszystkich suspendowanych tradycyjnych kapłanów o to, żeby do śmierci odprawiali dla nas msze święte tradycyjne. My prosimy w zgodzie z prawem kanonicznym każdego kapłana odprawiającego msze święte łacińskie, żeby je dla nas odprawiali aż do końca naszego i do końca ich życia, aż do końca świata, jak mówił Jezus. To czyńcie na moją pamiątkę, a nie tamto ze świata, z którym nie mamy mieć nic wspólnego, co daje nam Bergoglio i episkopat. I sobie to zapamiętajcie. Pan Jezus powiedział, to, a nie tamto od masonów.
Wyrzuciliście naszych tradycyjnych kapłanów z diecezji, parafii, zgromadzeń. Nie szkodzi. My wybudujemy dla nich kościółki. Dla nas będą odprawiać w nich msze święte. I prawo kościelne stanowi, że jak nie mamy mszy łacińskiej, możemy ich prosić o nią. A oni mogą w zgodzie z, pr- z prawem msze tradycyjne dla nas na zawsze odprawiać. To jest prawdziwa troska Kościoła o nas. A wy chcecie zrobić z Kościoła komunistyczny, marksistowski, sodomicki i ekumeniczny kachał. O nie! Pełny chuci i porubstwa. Nie z nami ten numer. Wasze suspensy za miłość do tradycji przestały na nas robić wrażenie. Ośmieszacie samych siebie tam wy w episkopacie i nie tylko. Walcząc z tradycją, straciliście cały swój biskupi, kardynalski i kościelny autorytet. Najważniejszym prawem Kościoła jest, i dobrze o tym wiecie, jest zbawienie dusz. Jest dobro dusz i dla tego dobra mamy prawo prosić suspendowanych za mszę tradycyjną kapłanów, żeby nam zawsze tę mszę świętą do końca życia odprawiali. Sami powinniście siebie suspendować. Ciąży na was ekskomunika za dni judaizmu i świętowania reformacji, więc wasze kary, którymi prześladujecie, trady, prześladujecie tradycyjnie i nie tylko wyświęconych kapłanów, nie mają żadnej mocy prawnej. Wy sobie zróbcie jak chcecie z kościoła sodomicki burdel. My kościół zabierzemy do kapliczek i katakumb, bo tak jest zapisane w Ewangelii. I jeszcze jedno. Ostatnie dwa lata sprawiły, że sami na siebie ukręciliście bat, dając ludziom dys- dyspensy od niechodzenia do kościoła. To złamanie prawa Bożego, trzeciego przykazania, na które jasno kanon Kościoła mówi, nikt nie ma prawa dawać dyspensy od przykazań Bożych. I tu popełniliście przestępstwo kościelne, stawiając się ponad prawo Boże. Samego Boga tak czynią tylko antychryści, którzy nie pełnią praw Bożych i nie zachowują nauki Jezusa, bo nie ma w nich miłości Bożej. Tym samym sami jesteście wykluczeni z Kościoła których śmiało można nazwać apostatami, a za Gądeckim lata już wiek trumny i dalej, dalej nie zmądrzał. Jak się nie nawrócicie, w grzechach pomrzecie i pomrzecie. No i co by nie było, to weźcie sobie to ku przestrodze i opamiętaniu. Chociażby i tak, gdybyście w Boga wierzyli od samego początku, byście od lat sześćdziesiątych dziewiątych nie niszczyli Kościoła Świętego i tradycji. Ale byście dobrze wiedzieli, co robicie. I tu taka mała przestroga do wszystkich ludzi, którzy chodzicie na msze nowe i tak dalej, i tak dalej. Wy się zastanówcie. Naprawdę się zastanówcie, czy to, co robi episkopat i wdrąża wam do kościoła, do parafii, jest to z Kościoła Chrystusowego. O nie, bratkowie. To nie pochodzi od Kościoła Chrystusowego. To pochodzi ze świata, od ludzi, dla zabawy i zniszczenia Kościoła katolickiego. Tworzą sobie jeden światowy, ekumeniczny, braterski Kościół. Wszyscy heretycy razem i będziecie tylko się modlić do Pana i do Boga, ale nie będzie miał imienia Jezus Chrystus. Zapamiętajcie to sobie. Idziecie szeroką drogą, a rodzice, które wprowadzają ministrantki do prezbiterium, tak, wasze dzieci wpuszczacie do prezbiterium jako ministrantki na służbę. To nie jest służba. Idziecie drogą na zatracenie. Tego nigdy nie było i, i, to jest nawet nie zapisane nigdzie w Kościele. Czy wy nie widzicie, że prowadzicie wasze dzieci drogą szeroką, a wiemy, gdzie ona prowadzi, mówi Jezus Chrystus? Puknijcie się w łeb! Co chcecie, gwiazdami zostać? Kolana i przed tabernakulum nauczcie ich klękać i komunię przyjmować na, przy balaskach, a nie do łapy. Patrzcie na słowa konsekracji, bo zbliża się krótki czas. I nie słuchajcie tych niby tradycyjnych kapłanów, którzy mówią, my kapłani byśmy o tym wiedzieli prędzej. Wyście by wiedzieli prędzej, myśmy już dwa lata o tym trąbili. I już w paru miejscach jest pozmieniane. Kochani, jak usłyszycie takie słowa, a krew została wylana za wszystkich, szczepnijcie proch i zaraz wychodźcie, bo tam już nic nie będzie. Nic! To nie będą słowa Chrystusa, tylko słowa ze świata. Tam nic nie będzie. Chyba że chcecie utrzymywać wołów nieużytecznych, to proszę bardzo, bo mnie to akurat nie interesuje. Ja was ostrzegłem, powiedziałem, co miałem powiedzieć. Co wy z tym zrobicie, wyciągnijcie wnioski.
A to, co jest tu powiedziane na samym początku, to jest tylko pociecha do kapłanów i umocnienie ich do tych suspendowanych czy jakichś tam w karach kościelnych. Nie martwcie się, nie zostaniecie sami. I niech wam Pan Bóg wszystkich błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna, w wąskich drogach. I trzymajcie się z daleka od takich haseł jak pokój, pokój, pokój. A Matka Boża w Fatimie mówi pokuta, pokuta, pokuta. Pokoju nie będziecie mieli, dostaniecie miecz. Miecz, bo pokój może być tylko w Jezusie Chrystusie, a nie taki światowy, taki do, wiecie, te konfesjonały tańcząco-klaszczące. <laughs> Do następnego razu.